Wszystko na to wskazuje, że już działa. E, witam Was serdecznie na kolejnym shortpressie, czyli krótkim live'ie merytorycznym na tematy związane z S E O i content marketingiem. E, zanim mi się tutaj połączy, coś mi tu Facebook skacze i szaleje, a, ale okej, wszystko wygląda na to, że jest w porządku. E, dzisiaj ja jestem taka trochę, wiecie, po wczorajszym webinarze, który trwał prawie dwie godziny, no to nie ukrywam, że trochę jestem wyczerpana mentalnie, ale mam nadzieję, że mimo wszystko uda mi się jakiś sensowny live dla Was krótki poprowadzić, bo chciałabym powiedzieć trochę na tematy związane z analizą wyników. Wczoraj webinar był o planowaniu kontentu, zakończyliśmy na tym, że trzeba publikować regularnie, natomiast nie powiedziałam nic o analizie wyników, zostawiłam sobie to na deser, no bo to nie jest tak do końca etap planowania, chociaż potem, jeżeli już będziemy mieć dużo materiałów, no to y, oczywiście ta analiza wyników jest punktem wyjścia do planowania kolejnych treści. Natomiast y, zawsze, nawet jak dopiero zaczynamy, trzeba by było y, sprawdzać to, co nam działa najlepiej. I do tego, tego nie unikniemy. Jeżeli macie swoje strony internetowe, to tego nie unikniecie i instalacja takich rzeczy, takich narzędzi jak Google Analytics i Google Search Console to jest absolutne minimum i absolutna podstawa, bo jeżeli tego nie zrobicie, no to będziecie działać tak trochę w od, oderwaniu od rzeczywistości, można powiedzieć. I generalnie nie będziecie wiedzieć, czy w ogóle ktokolwiek wchodzi na tę waszą stronę. Będziecie mogli tylko rozpoznać po tym, jeśli macie sklep internetowy, że jakieś zamówienia tam wpadają, ale też nie będziecie wiedzieli, jaki to jest procent ruchu, który generuje zamówienie, jaki jest procent konwersji i jak to w ogóle wszystko wygląda, skąd się ci ludzie biorą na waszej stronie. Natomiast w momencie, kiedy będziecie mieć te narzędzia analityczne, czyli mówię o Google Analytics i Google Search Console, to po pierwsze będziecie sprawdzać, skąd ci ludzie przychodzą, na jakie strony wchodzą i jak dużo czasu tam spędzają. I teraz dwie rzeczy, o których chciałam tutaj dzisiaj króciutko powiedzieć, jak to sprawdzać, który content działa najlepiej. Możliwości są dwie, czy właściwie trzy. Pierwsza dotyczy sprawdzania Google Analytics, czyli sprawdzania tego, jakie strony są najbardziej popularne, na jakich stronach ludzie spędzają najwięcej czasu, albo jakie strony mają dużo odsłon, bo to, że gdzieś ludzie spędzają dużo czasu, to wcale nie znaczy, że to będą te strony, które są najczęściej odwiedzane. Może być tak, że jakaś strona jest najczęściej odwiedzana, ale ludzie tam chodzą i wychodzą i to jest znak, że w jakiś sposób tam trafiają na tą stronę. To też można sprawdzić w Google Analytics, skąd oni się tam biorą. Czy to jest wejście z ruchu organicznego, czyli z Organic Search, czy, czy to jest wejście z social mediów, czy to jest wejście z odnośników, które gdzieś tam fruwają po sieci, czy to jest wejście z maili. To też można sprawdzić sobie w Google Analytics. Jeżeli macie Universal Analytics, to macie taką zakładkę pozyskiwanie i tam kanały i tam można sprawdzić, skąd ludzie wchodzą, jaki jest procent ludzi, którzy wchodzą z tych różnych kanałów, a potem grzebiąc dalej, że tak powiem brzydko, możecie sprawdzić, na jakie strony ci ludzie przez konkretny kanał wchodzą. I tam macie listę stron, na które oni wchodzą. I warto sprawdzać sobie tam nie tylko te strony, które są najczęściej odwiedzane z danych kanałów, ale też te strony, na których ludzie spędzają dużo czasu. Bo yy, tak jak mówię, jeśli ktoś, yy, jeśli jakaś strona jest popularna, przyciąga ludzi na stronę, ale oni wchodzą i wychodzą i ten czas spędzony na stronie jest bardzo krótki, no to nie jest dobry znak. To znaczy dobrze by było przyjrzeć się wtedy takiej stronie, co zniechęca tych ludzi do tego, że oni tam nie chcą siedzieć na tej stronie. Nie wiem, to może być cokolwiek, jakieś U X-owe wydarzenie, które powodują, że ci ludzie opuszczają stronę i to nawet jeśli będziecie mieć super, hiper, mega, ekstra artykuł, ale coś będzie tych ludzi zniechęcało od spędzania czasu na tej stronie i to trzeba by było sprawdzić. Więc jeżeli macie fajny artykuł, który dużo ludzi przyciąga, niezależnie skąd ich przyciąga, czy to przyciąga ich przez organic, czy przez social media, cokolwiek, jeśli ich przyciąga na stronę, ale potem oni szybko z tej strony wychodzą, to warto by było nad tym artykułem popracować. Może przyczyną być na przykład clickbaitowy tytuł. Bardzo często jest tak, że artykuły, które mają clickbaitowy tytuł, czyli ściągają nam ludzi na stronę, bo ktoś zobaczył tytuł, coś myślał, wow, super, będzie artykuł fajny, wchodzę. Wchodzi i tam jest nic nie ma, tak. <laughs> Znaczy jest jakaś treść, która zupełnie nie odpowiada temu, co um, mogłoby być rzeczywiście wartościowe, albo się to ma nijak do tytułu i wcale nie znajdziesz tam tego, co byś chciał znaleźć. Ja ostatnio tak weszłam i słuchajcie, no aż mi się śmiać chciało z własnej głupoty, przecież wiem, że to był clickbaitowy tytuł, ale była informacja o tym, że coś tam minister Czarnek, to oczywiście od razu powoduje u mnie wzrost ciśnienia, zaskoczył wszystkich uczniów w sprawie terminu ferii. Myślę, Boże, znowu coś namieszali, znowu będzie jakieś inaczej niż było w zeszłym roku. A nie, zaskoczył, bo właśnie wrócił do tego wstępnego podziału na różne województwa i to było właśnie to, co spowodowało, że ja tam weszłam, bo się wystraszyłam, że znowu coś zmienili, a ten artykuł był typowo clickbaitowy, nic nowego tam nie było, bo informacje o tym, że są trzy terminy ferii, są podane od września i o tym wszyscy wiemy. No ale tytuł był tak skonstruowany, że pewnie dużo ludzi wchodziło tak jak ja na tą stronę, no ale wchodziło, zobaczyliśmy, że tam nic nie ma i wychodziliśmy stamtąd. Więc jeśli macie stronę, która zarabia na reklamach, to to może mieć sens, bo odsłon jest wtedy dużo, ale jeżeli chcecie przyciągnąć ludzi wartościowym contentem, to takie treści, na które ludzie wchodzą i wychodzą, to nie jest dla Was dobre zjawisko. Także patrząc, analizując sobie dane z Google Analytics, patrzymy na liczbę odsłon danej strony i na czas spędzony na tej stronie. I fajnie by było, żeby to szło w parze.
Nie wiem, czy to jest korelacja, czy to jest kauzacja, czy to jest cokolwiek innego, ale fajnie by było, żeby te treści, które generują dużo ruchu, były też treściami, na których ludzie spędzają więcej czasu, bo to wtedy będzie znaczyło, że ten content oni uznają za wartościowy i to rzeczywiście może się przełożyć na wymierne efekty w postaci zamówień z ich strony, czy to produktów, czy to usług, w zależności od tego, co oferujecie. A drugie miejsce, w które chciałabym, żebyście zaglądali też w miarę często, to jest właśnie Google Search Console i zakładka skuteczność. W tej zakładce z kolei będziemy mieć informacje na temat tego, jaki content jest najbardziej skuteczny w Google Organic Search właśnie, czyli w tych wyszukiwaniach organicznych, które wpisy już się fajnie pozycjonują i które wpisy generują Wam ruch. I tam trzeba patrzeć na wskaźnik przede wszystkim kliknięcia, bo to, że Wy macie, nie wiem, dziesięć tysięcy wyświetleń, ale z tego będą trzy wejścia na stronę, takie sytuacje też się mogą zdarzyć, to będzie dla Was sygnał, że temat jest popularny, Wasza strona się wyświetla. Jeszcze można sobie włączyć wtedy tą kolumnę z pozycjami, żeby zobaczyć, na której stronie się, na której pozycji się wyświetla dana strona, czy dana fraza kluczowa, w zależności od tego, którą część przeglądacie sobie tam. Ale polecam raczej patrzeć na strony, jeżeli chcecie zobaczyć, który content jest najbardziej skuteczny, to wejść sobie w zakładkę strony na dole. Nie mogę tego pokazać tutaj na Instagramie, na Facebooku. Chcę, żebyście mieli taki sam odbiór, tak? Dlatego na Facebooku mogłabym się podzielić ekranem, natomiast na Instagramie nie, więc y, musicie mi uwierzyć, że tak wygląda to w Google Search Console, że tam na dole w zakładce skuteczność, jak wejdziecie, to pod wykresem, który macie, macie zapytania, strony, kraje, coś tam jeszcze y, i tu sobie trzeba kliknąć w strony i uszeregować sobie to po kliknięciach. I wtedy na górze będziecie mieć te strony, które rzeczywiście generują Wam największy ruch z Google'a. To znaczy, że to są strony, które są dobrze wypozycjonowane i ludzie na nie wchodzą. I potem możecie sobie jeszcze to porównać z tym, co macie w Google Analytics i zobaczyć, czy na tych stronach ludzie spędzają dużo czasu. Bo w Analyticsie możecie patrzeć globalnie na wszystki, cały ruch na Waszej stronie, niezależnie skąd on pochodzi. Natomiast w Search Console macie tylko ruch, który pochodzi z wyszukiwarki i w ten sposób możecie sprawdzać, czy tekst jest dobrze skomponowany pod S E O, czy to coś dało, że jest odpowiednia struktura, optymalizacja treści i tak dalej, czy można by było jeszcze nad tym popracować. Jeżeli macie dużo wyświetleń, a mało kliknięć, to już kiedyś o tym mówiłam, jak można podnieść współczynnik C T R, bo to jest właśnie to, stosunek kliknięć do wyświetleń. Im wyżej jest strona, tym wyższy ten współczynnik powinien być. I generalnie pierwsze trzy strony, chyba ostatnie badanie mówiło, że pięćdziesiąt procent ruchu zgarniają i to jest tak chyba, że nie pamiętam dokładnie, musiałabym rozkład zobaczyć, ale generalnie to powinny być wartości dwucyfrowe, ten współczynnik C T R, przynajmniej dla tych stron, które są na pierwszych trzech pozycjach. Im niżej, tym gorzej. I zdarzyło mi się tak, że miałam klienta, który mówił, że ten ruch na stronie nie jest, pozycje się trzymają, ruchu na stronie nie ma. No i weszliśmy, zaczęliśmy szukać przyczyny.
I weszliśmy w Google Search Console i okazało się, że strona jest na trzeciej pozycji w Google, znaczy w wyszukiwarce, na liście wyników wyszukiwania osiąga trzecią pozycję, a współczynnik C T R jest poniżej jeden, czyli mniej niż jeden procent ludzi wchodził na tą stronę. No i zaczęliśmy grzebać, zastanawiać się, co by tu można było poprawić, żeby zmienić tytuł, może zmienić metaopis, zobaczyć, jak to wygląda w ogóle w odniesieniu do innych ludzi, którzy się pojawiają w okolicy, do innych stron. I nad tym popracowaliśmy i potem było już dużo lepiej. Ta C T R udało się podnieść, no i wtedy ten content był bardziej skuteczny, bo co z tego, że macie super wypozycjonowany content, jeżeli on nie generuje ruchu na waszej stronie. Także analizując dane z Search Console, patrzcie, który ruch, które strony mają już dużo kliknięć, bo one generują ruch i potem patrzcie, co dalej się dzieje z tymi ludźmi, którzy weszli na tą stronę, jak dużo czasu tam spędzili i spójrzcie sobie na to pod tym kątem, ale też analizujcie, które strony mają dużo wyświetleń, a mało kliknięć, bo to są strony, nad którymi warto by było popracować, bo content jest nośny, temat jest nośny, bo ludzie tego szukają, ale jeszcze powinniście popracować nad swoim contentem i być może wtedy trzeba zrobić rewizję tego artykułu, czy tego poradnika, czy cokolwiek tam macie na tym swoim blogu, tej treści na stronę i zobaczyć, jak można by było go przeredagować, żeby on przynosił lepsze efekty, żeby ta, to nasycenie słowami kluczowymi, może wartość większą, jeszcze coś dopisać może by trzeba było, bo na przykład konkurencja ma dużo lepszy artykuł, dużo dłuższy, wszyscy konkurenci mają, a Wy macie jakiś dużo krótszy i dlatego trudno Wam się przebić na, na wyższe pozycje. I to mogłoby doprowadzić do zwiększenia ilości kliknięć, plus yy, zmiana tytułu i yy, jakieś inne szpery, bajery, tak żeby go skonstruować w taki sposób, żeby ludzie chętniej do niego wchodzili. To mogą być, tak jak mówiłam wczoraj, power words, jakieś bezpiecznie, szybko, skutecznie. To są takie słowa wytrychy, x sposobów na coś tam krok po kroku, poradnik od A do Z. Ludzie lubią takie tytuły, ja wiem, że to się widzi ciągle, ale to działa, więc to... I to nie jest clickbait, tak? To nie jest clickbait, to znaczy jeżeli piszecie, że od A do Z, to rzeczywiście pokażcie coś, co jest od A do Z i to będzie działało, więc czasem takie drobne kosmetyczne zmiany mogą spowodować duży wzrost liczby wejść na stronę, więc Wy publikując swój content nie odhaczacie, tak? Dobra, opublikowane, fajka, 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 dobra, e, mamy zaliczony plan contentowy zrealizowany. No nie, to trzeba jeszcze sprawdzać, czy to rzeczywiście działa i czy to przynosi efekty, a jak nie, to modyfikować w trakcie albo wyciągać wnioski na przyszłość i w ten sposób y, działać sobie dalej i analizować to, co się dzieje u Was na stronie.
No, to jak miało być krótko, to jest krótko o analizie wyników. Oczywiście można by było tutaj jeszcze jakieś większe um, analizy robić i fajne narzędzie jest jeszcze darmowe Google Data Studio, które pozwala ściągać dane zarówno z Google Analytics, Google Search Console, jeszcze tam z paru innych miejsc, narzędzi, ale ja najczęściej używam do konsolidacji tych dwóch narzędzi, do pokazywania raportów moim klientom. Ściągamy wtedy dane na temat widoczności, na temat odsłon, na temat fraz kluczowych, które ich interesują, na temat stron, które się najczęściej wyświetlają i taki raport mamy w jednym miejscu wtedy i mogę w łatwy sposób klientowi pokazać, to się zmieniło, to się zmieniło na plus, to się zmieniło na minus, trzeba by było tutaj jeszcze coś poprawić. I na bazie takiego raportu no jest łatwiej takiemu, takiej osobie, która jak widzi narzędzie analityczne, to robi takie oczy. Ja akurat lubię tam grzebać, lubię to analizować, ale Google Data Studio mogę to zrobić w formie syntetycznej i sobie takie parametry przygotować, znaczy taki szablon raportu przygotować i potem raz w miesiącu publikuję taki raport dotyczący miesiąca poprzedniego i mogę sobie te raporty łatwo porównywać, bo one są tak samo, tak? Mają taki sam wzór i mogę zobaczyć, co się zmieniło i wtedy możemy, mamy takie podstawy do tego, żeby wiedzieć, nad czym możemy dalej pracować. Tak myślę, czy zastanawiam się, czy Google Data Studio by Was interesowało, żeby trochę więcej o nim opowiedzieć, czy jednak wolicie mniej analityki, więcej kontentu. Dajcie znać, jak byście to widzieli, bo mogę o tym pomyśleć, czy Google Data Studio Wam jakoś bardziej przybliżyć, czy nie, bo waham się, szczerze mówiąc, bo wiem, że nie wszyscy lubią się grzebać w cyferkach, ale wydaje mi się, że to jest fajne miejsce, w którym dużo różnych fajnych rzeczy można sobie zobaczyć. Dziękuję Wam za dzisiaj, za ten short press. Widzimy się w przyszłym tygodniu, natomiast listopad jest jeszcze nie do końca zaplanowany, w związku z tym jeszcze Wam nie powiem, o czym będzie short press w przyszłym tygodniu, ale to znaczy, że będziecie mieć niespodziankę i zapraszam Was na nią serdecznie. Do zobaczenia, do usłyszenia w różnych miejscach w sieci i na razie tyle, żegnam się z Wami dzisiaj. Cześć!